Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Wyzwaniem tego tygodnia są Loom Bands, czyli gumki do robienia bransoletek, a właściwie resztki tych gumek, bo ostatnio moda się skończyła na bransoletki z gumek Loom Bands, a ponieważ zawsze w opakowaniach i w zestawach tych gumek było bardzo dużo, to wszystkim coś tam zostało i teraz nie wiadomo, co z tym zrobić. A ja mam pomysł, który Wam dzisiaj pokażę. Tutaj mam opakowanie po rozpuszczalnej witaminie C. Oczywiście mam bardzo dużo gumek Loom Bands. Do tego mam washi tape oraz nożyczki. I zaczynam od odcięcia pod zakrętką tego koszyczka. To powinno pójść prosto i szybko. Jeszcze spróbuję to odciąć. To nie jest mi potrzebne. W środku znajdują się kuleczki, które mają za zadanie utrzymać wilgotność, a raczej um, zbierać wilgotność, żeby nie zawilgotniała witamina C. Wyciągnęłam te kuleczki i jeszcze kawałek odetnę. Udało mi się odciąć całkiem spory kawałek, a ym, nakrętka nadal, nadal wchodzi, nadal pasuje. I teraz Wam zdradzę, co to będzie. To będzie pudełko na długopisy. Do środka wejdzie około cztery pięć długopisów, cienkopisów, przyborów do pisania. Czyli właśnie z pudełka na witaminę C postanowiłam zrobić taki piórnik. Ważne, żeby długopisy nie były za długie, ponieważ to pudełko nie jest zbyt długie. Te akurat pasują idealnie. A teraz czas na przyozdobienie pudełka, bo jest teraz takie mało ciekawe. I zaczynam od washi tape. Okleiłam na górze i na dole washi tape, a po środku nałożę różnokolorowe gumki.
Już pierwszy odcinek gumek jest nałożony. Tak zrobię po całej długości tego środka. Można na przykład na przemian washi tape i gumki. Ja chyba jednak zdecyduję się, żeby całość zakryć gumkami, szczególnie że mam ich dosyć dużo. I tak wygląda pudełko z gumkami. Na górze jeszcze przykleiłam naklejkę. I mój piórniczek na długopisy jest gotowy. Jedyny problem, że nadal toczy się po stole, trzeba jakoś wymyślić, żeby był bardziej stabilny. A w środku mam cztery długopisy, cienkopisy, żelopisy. Bardzo praktyczny pomysł. A domyślam się, że każdy ma w domu właśnie takie opakowanie po witaminie C albo po wapnie, albo co tylko można kupić właśnie w takim podłużnym opakowaniu. Jeśli nie macie piórnika, jeżeli często nosicie ze sobą długopisy i gdzieś tam walają się Wam po torbie, to jest to świetny pomysł, żeby zmienić ten fakt. A teraz wylosujemy wyzwanie na przyszły tydzień. I wyzwaniem na przyszły tydzień są akwarele. Już robiłyśmy sporo filmików z akwarelami, a wydaje mi się, że tych pomysłów nam nie zabraknie. Na pewno coś wymyślimy na przyszły tydzień, dlatego od razu zapraszamy Was do oglądania naszych przyszłotygodniowych filmików i nie tylko przyszłotygodniowych. Zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału. Do następnego razu. Cześć!